Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj w Need for Speed Underground dwa, ale przeniesionym na Unreal Engine pięć, czyli w zupełnie nowej odsłonie tej gry, która jest teraz tworzona. Mamy już możliwość zagrania w nią w takiej wersji demonstracyjnej. Jak widzicie, jesteśmy teraz w menu, to wszystko jest do pobrania i do zagrania sobie bez instalacji. Po prostu się odpakowuje plik, nie ma tu żadnych wirusów i co na początku sobie zobaczymy, myślę, że warto byłoby się przejechać. Jest to bardzo okrojona wersja i od razu wam mówię, że tutaj w dolnym rogu pojawia się Unlock Everything, to jest moja nazwa i jeśli chcecie mieć wszystko odblokowane i móc sobie testować, to trzeba taką nazwę profilu zrobić. Unlock Everything sprawia, że może się na przykład wejść w tym momencie w tuning i takiego Nissana sobie zrobić w ten sposób, albo na przykład Nissana, który miał być promokarem tej gry, dokładnie tak, takie trzysta pięćdziesiąt zet tworzyliśmy na live'ie sylwestrowym i taki samochód teoretycznie, no przynajmniej bardzo podobny, miał być autem promującym grę. To jest oczywiście auto Rachel, które zrobiliśmy sobie też w takiej wersji troszkę bardziej ulepszonej po mojemu, no właściwie dałem tylko swój neon, reszta jest oryginalna, a no i hamulce ma inne. Co poza tym jeszcze? Na przykład <laughs> dwieście sześć W R C zrobiłem sobie po prostu. Chciałem to robić na filmie, ale stwierdziłem, że strasznie nużące będzie pomału, pomału sobie naklejanie tych naklejek, więc zrobiłem sobie takie W R C. Tak się da zrobić w Undergroundzie właśnie. No i na przykład też nasz streamowy, nasza streamowa imprezka. Po kolei mamy tutaj bardzo dużo samochodów, właściwie wszystkie samochody, które są dostępne w tej grze od wersji europejskiej przez wersję amerykańską, czy jeszcze chyba japońską. Na pewno Civica nie było w Europie. No jak ja byłem mały, to miałem. Czy mieliście Civica w swoim Undergroundzie, jak byliście, nie wiem, młodsi, czy jak graliście w Undergrounda na początku, to mieliście Civica czy nie? Bo niektórzy nie mieli Civica, tylko mieli tam em, właśnie Peugeot sto sześć. Mieliśmy w Europie Peugeot sto sześć z tego co słyszałem. No ja w europejską wersję nie grałem, dwieście sześć miałem, ale w Undergroundzie jeden. W dwójce też miałem przecież. Tak przynajmniej sobie kojarzę. Tych samochodów mamy tutaj naprawdę sporo. Był też Vauxhall Corsa i to jest wersja U K, tak mi się przynajmniej wydaje, ale o tym jeszcze oczywiście będziemy rozmawiać. No i to jest samochód z ekranu ładowania gry, który sobie odzwierciedliłem, odwzorowałem tutaj w środku, bo chciałem, żebyście go widzieli. Teraz myszką sobie go tutaj e, przestawiam. No i co? Myślę, że bez zbędnego przedłużania, po takim krótkim, krótkiej prezentacji wyjdziemy od razu na zewnątrz do jazdy dowolnej. Zobaczymy sobie tryb debug. No słuchajcie, wejdziemy sobie w tryb debug na początku. Ruchu ulicznego i tak nie ma i możemy sobie wejść tym Evo, chociaż Evo na wysokich obrotach brzmi jak... No, brzmi średnio, ale dobrze, wejdziemy sobie. No i tak wygląda ten tryb debug, czyli mamy taką dużą tutaj, prawda, planszę, po której możemy sobie jeździć. Mamy taką opcję, żeby samochód patrzeć z tej strony na niego, a w ogóle jest oryginalna muzyka. Jest oryginalna muzyka, ja ją tylko wyłączyłem, żeby nie mieć copyright strike'ów. Mamy możliwość kilku kamerek, to jest ta kamera driftu, od góry. Mamy również z maski, ze środka jako tako, no i z bliska oraz ta dynamiczna ogólnie z tyłu. Tutaj jak widzicie dużo się nie pojawi na mapie, a teraz dam wam chwilę posłuchania Evo, po prostu zobaczycie, jak brzmi w tej wersji, czy się wszystko zgadza, jak się zmieniają biegi i tak dalej. Auto jest ulepszone na maksa. Warto też zwrócić uwagę, jak strzela z wydechu, jak leci z wydechu ogień podczas odciny. To jest dość fajne. No i ruszmy sobie. A w ogóle chwilę, jeszcze mogę zrobić taki launch control, no nie? Zmienił też się sposób zmiany biegu. To mi się akurat trochę nie podoba, ale myślę, że to zostanie zmienione w późniejszej wersji tej gry. Nie będą tak te obroty skakać, bo to by było głównie przy seryjnej skrzyni, a mamy ją ulepszoną, więc myślę, że tak być nie powinno. I fizyka jazdy również jest zmieniona na o wiele lepszą, przynajmniej moim zdaniem, niż w oryginalnej wersji gry. Troszkę można sobie tu polatać boczkami i myślę, że na tym zakończymy jazdę po tym debugu. Czy możemy dojechać do tych tutaj górek? No nie możemy, zobaczcie, ja się teraz rozpędzę dość mocno. I zaraz mamy ścianę oczywiście, więc między nami ściana, nie wchodzimy tam. No ta kamerka też jest fajna, jak chcemy się przyjrzeć naszemu samochodowi. I teraz wejdziemy sobie do menu głównego. Ja z tego co wiem, przynajmniej z tego co widziałem, to jak się wejdzie, nie tutaj tylko w tę jazdę dowolną, to mamy oczywiście klasyczną mapę gry i wszystkie jej przestrzenie dostępne. A jak sobie tu wejdziemy i powiedzmy klasyczek, czyli weźmiemy trzysta pięćdziesiąt, tą pierwszą, pierwszą z początku, no to ogólnie właśnie, bo to jest bardzo okrojona wersja. Tu też mamy już turbo włożone. Ale sytuacja jest taka, że zobaczcie sobie, ja teraz w ogóle nie mogę wejść na mapę, w sensie ustawiłem sobie przycisk na mapę, ale no nie wiem, nie mam opcji wejścia na mapę, e, ale to nic. W każdym razie, e, mamy nasz samochód i no tutaj widzicie, że ten parking nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Po prostu te tekstury są jeszcze stare, ale na gameplayach widać, że zostały one ulepszone. Również ta wersja mapy po lewej stronie jest jeszcze stara, taka rozpikselizowana, ale wydaje mi się, że to jest tylko kwestia czasu, ponieważ w finalnej wersji na pewno dostaniemy tą ulepszoną. Tylko po prostu w tej chwili zostało to tak zrobione, a żebyśmy, znaczy najprawdopodobniej tak mi się wydaje, żeby nikt sobie tego nie podebrał do jakiegoś innego modu. E, chociaż no nie wiem, no nie wiem jak to działa, nie wiem jak to jest zrobione, nie wiem dlaczego dostajemy akurat taką wersję, ale jak widzicie da się tutaj normalnie przemieszczać, jeździć i wszystko jest w porządku. Gdzieś Turbo zauważył na live'ie, że auto się trzęsie, no to zobaczcie, jak wjedziemy sobie na przykład na taką przestrzeń, tutaj na chodnik, to trzęsie się jeszcze bardziej. Wszystko zależy od tego, jaka jest też ustawiona kamerka. O!
Dobra, to może właśnie, bo ten samochód chyba ma te opony seryjne, więc łatwo będzie nim wchodzić w poślizg, no i to jest inna fizyka niż tej pierwszej wersji gry, ale przypomina ją mimo wszystko, nie jest taka jakaś strasznie odklejona, jest troszeczkę inna, no ale tak pozytywnie, wydaje mi się, że to jest pójście w dobrą stronę, no tak, tylko ja musiałbym nie wlatywać w ścianę. I wjeżdżamy sobie do centrum, tu mamy to rondko, no i na streamie już się udało, więc też z wami w tym momencie chciałbym zrobić je boczkiem, tylko że o, troszkę mm, podsterowności było, ale zrobienie boczkiem ronda nie jest tutaj trudne czy niemożliwe. Na dwójeczce autko wstaje, teraz sobie pojedziemy do środeczka. Pyk, pyk i w drugą stronę rondeczko również należałoby zrobić. To jest na razie, no, przydałoby się sprzęgło, żeby strzelić. To jest na razie jeszcze taka wersja gry, która no niczym praktycznie nie różni się od tego oryginału, oprócz jakichś tam na przykład światełek czy odbić i tak dalej, które są inaczej generowane przez ten silnik, ale tekstury są raczej takie same jak w oryginale i to oczywiście jest, tak mi się wydaje, w tym momencie ulepszane przez twórcy, twórcę moda, także on już na przykład może sobie startować wyścigi, jeździć z botami i tak dalej, i tak dalej. Tam już jest mnóstwo różnych rzeczy i w tej też wersji na przykład tuning mechaniczny i tuning dyno, czyli ten tuning taki dyno, co nie? Ten tuning, który jest dostępny do zmiany ustawień samochodu, będzie o wiele bardziej rozbudowany niż w tej no, podstawowej wersji gry, chociaż oczywiście ten w podstawowej wersji gry też był całkiem ok, no ten będzie jeszcze bardziej, a teraz pojedźmy sobie troszkę w góry, zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj ten rejon kanionów, chociaż tak naprawdę ta gra, wizualnie, gdybyśmy sobie na nią spojrzeli, niewiele obecnie różni się od tego, jak wyglądał Underground, no ten pierwszy, prawda? No tutaj tylko drobne, drobne, symboliczne różnice, a jednak myślę, że i tak warto by do, docenić, że ta gra powstała od zera, tylko na innym e, silniku, ale fajnie. Jump, o, odbiję? No, odbiłem w ścianę, co prawda. E, też, e, co tu jeszcze warto podkreślić, to że finalnie ten projekt ma pojawić się już w ostatecznej wersji pod koniec tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego. No i ma być darmowy, a przynajmniej takie są plany, no bo chyba jednak, tak naprawdę chyba twórca tego moda nie mógłby czerpać korzyści za to finansowych, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczcie, gdzie my teraz jesteśmy, zobaczcie, gdzie my teraz się poruszamy, po jakiej części mapy. Ło!
Niektórzy z was mogą ją kojarzyć, inni pewnie nieco mniej. Nawet na niektórych modach graficznych można by powiedzieć, że Underground dwa, ten pierwszy, wygląda lepiej. No ale o, trzeba wziąć pod uwagę, że teraz dostaliśmy naprawdę strasznie ograniczoną wersję, jeszcze niepełną, a ta pełna wersja już na Unreal Engine pięć naprawdę może być momentami prawie fotorealistyczna, tak? Czyli myślę, że tutaj wiele, wiele rzeczy jeszcze się zmieni, że te tekstury z pierwotnej gry to tylko są wzorem do tego, co powstanie ostatecznie. O, no tutaj się niezłe drifty robiło w karierze. No i fajne jest też to, że mamy jakby jedną fizykę i wydaje mi się, że nie będzie czegoś takiego jak oddzielna fizyka do aut, do driftu, tylko po prostu będzie można sobie zrobić setup do driftu, czy do na przykład gripu. Jak w tym momencie auto zachowuje się naprawdę fajnie, pojedźmy sobie do takiego, o, na obserwatorium, do takiego miejsca powiedzmy znamiennego dla tej serii, czy dla tej gry, no dla tej serii to, to raczej nie, bo nie w każdej <laughs> części jest obserwatorium. I myślę, że jak sobie jeszcze chwilkę tutaj pojeździmy tą trzysta pięćdziesiątą, to słuchajcie, no co, jakiś tuning by się zrobiło, nie? Zobaczycie, jak są opcje tuningowe tutaj dostępne. Odbij, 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 no właśnie, deszczyk się pojawia i z tego, co mi się wydaje, a przynajmniej tak zauważyłem, to jak zaczyna padać deszcz, to auto zachowuje się inaczej i łatwiej wpada w poślizg i też trudniej z niego wychodzi, co na przykład można teraz przyuważyć i to jest, no, zaskakujące. No, zresztą widzieliśmy też po filmikach na kanale osoby tworzącej ten mod, że naprawdę fizyka, jeśli chodzi o na przykład ruch zawieszenia, będzie bardzo, bardzo rozbudowana. Znaczy każdy, każdy, nie wiem, um, zbyt gwałtowny ruch samochodem, czy każda nierówność będzie tutaj działała na naszą korzyść bądź niekorzyść, więc no tak wygląda to o wiele lepiej niż te dwadzieścia jeden lat temu w sumie, bo wtedy Underground dwa wyszedł dla nas. Pamiętam, że do Undergrounda dwa, jak się zainstalowało grę i zarejestrowało ją tam na tym portalu E A, uuu, no nie, no nie, a tak fajnie. Dobra, muszę tu wjechać jeszcze raz ładnie. O tak, pamiętam, że w tym Undergroundzie właśnie dwa, jak się go zainstalowało, to na maila przychodził kod, żeby w jeździe dowolnej aktywować sobie fizykę driftu, no to prawda, z eventów driftowych. I tutaj widzę, że nie będzie to już zupełnie potrzebne, gdyż ta fizyka finalnie będzie taka, że będzie można sobie po prostu auto do driftu stworzyć. Na pewno w moim aucie, tutaj obecnie, mógłbym wiele zmienić, żeby lepiej się driftowało, no ale to jest na razie taka, wiecie, taki setupik gripowo-driftowy, nie? Że jakbym nie chciał latać bokiem, to wcale nie muszę i to też jest bardzo fajne.
To jest myślę taki kompromis między taką fizyką e, starych Need for Speedów, gdzie był głównie grip i chodziło o to, żeby umieć hamować, a też taką, zobaczcie, fizyką właśnie nieco, nieco więcej wymagającą od nas kontroli nad autem, co naprawdę mi się bardzo podoba. Także co tu dłużej, nie będę przedłużał, nie będę zanudzał jeżdżąc po prostu samochodem po mapie, choć uważam, że wcale takie nudne to to nie jest. Musiałem sobie mocno wyciszyć grę, więc też nie słyszę zawsze, więc mogę robić więcej odciny niż to jest wymagane. No, liczę też na wasze zdanie oczywiście w komentarzach, co sądzicie o tym projekcie, czy widzicie tutaj przyszłość dla niego, czy jednak jest dla was czymś odklejonym, niepotrzebnym, czy w ogóle czymś, co się nie ma prawa... Uh, jak w Undergroundzie, co? Jak w starym Undergroundzie. Czymś, co się nie ma prawa udać. Chciałem powiedzieć, że myślę, że czas pójść sobie do kryjówki na przykład, już zrobić jakiś tuning, ale jakoś tak rzuciło mi się w oczy, że mnóstwo elementów e, animowanych tutaj też działa sobie na mapie, no bo dobra, fajnie, działają światła, ale też działa ta sygnalizacja zawieszona, e, działają jakieś billboardy, e, tam za nami był wodospad, który również sobie leciał w dół, e, także to wszystko jest tutaj dopracowane i jest dość duża dbałość o szczegóły, co oczywiście bardzo mi się podoba, bo jestem takim człowiekiem, który bardzo zwraca uwagę na szczegóły, co zresztą widzicie po niektórych filmach na moim kanale i doceniam to, jeśli ktoś się o takie rzeczy stara, bo jednak no jak się robi coś takiego, jak się już naprawdę bierze za tak poważną i łatwą do zepsucia rzecz, no to warto, żeby jednak się postarać. Zresztą ten projekt jest stworzony też przez, no myślę, że ograniczoną liczbę osób, jeśli nie przez jedną osobę, bo takiej wiedzy nie mam. A jak na razie to widzę, że rozwija się naprawdę świetnie. No to co, przejdźmy sobie może, zróbmy sobie jakieś tam, jakąś jedną akcję i przejdźmy sobie do kryjówki, żeby, e, no co, stuningować jakiś samochód. No więc wszystkie opcje tuningu są dostępne. No i teraz tak, tu zobaczcie sobie w Civicu, e, chyba nie mogę sobie teraz otworzyć tam bagażnika i drzwi i tak dalej, więc to będzie problemem, żeby to pokazać tak, o, no nie pamiętam czym to się robiło, a w ogóle chyba ten przycisk może być nieaktywny w tym momencie, bo też nie działa oczywiście nam air ride i nie działa nam też no to skakanie i tak dalej. No ale jestem pewien, że w tej finalnej wersji gry oczywiście to już będzie działało. <laughs> Bardzo mi się podoba ten mój tuning, słuchajcie, dwieście czterdzieści. Swoją drogą miałem rating dziesięć, dopóki chyba nie zacząłem wsadzać tych neonów i tak dalej. Mm, także da się też zrobić rating dziesięć przy dość ładnym samochodzie. Mamy Skyline G T R R trzydzieści cztery, może by zrobić właśnie taki samochód, tak się przyjrzę jeszcze, nie Supra, nie Supra, może Skyline'a, No bo Skyline'a to nie. Albo jeszcze inaczej. Zrobimy sobie Eclipse'a. Wydaje mi się, że dla serii Need for Speed Eclipse jest bardziej znamienny niż Skyline. Skyline to dla Szybcy i Wściekli oczywiście, które było inspiracją dla powstania Undergrounda swoją drogą. No i myślę, że pójdziemy sobie najpierw w te szerokie bodykity. Ten bodykit zawsze mi się podobał. Bardzo mi się podobał, jest naprawdę schludny. Kolejny również jest w porządku. Swoją drogą, ja nawet nie wiedziałem, że do dwieście sześć był bodykit, który wyglądał jak W R C, a może nie było wcześniej. I to jest też bodykit <laughs> mega, mega w tej serii jednak znany. Gdyby nie ten przód taki bardzo wgłębiony, to myślę, że byłby jednym z najładniejszych. Znaczy, w sumie jest jednym z najładniejszych. Ten jest trochę taki, no zrobimy sobie z tym, bo ten jest troszkę taki bardziej stonowany. Myślę, że też spoiler oryginalny nam zostanie, chociaż przyjrzę się temu, jakie tam są dostępne, bo akurat w Eclipse widzę, że są dość szeroko. Te normalnie to, widzicie? Są dość szeroko, więc myślę, że może, może coś innego sobie tu wymyślimy. Tutaj widzę, że no, lubię ten spoiler, bardzo lubię ten spoiler, więc yy, słuchajcie, no to jest Underground, tak? Także też trzeba wziąć pod uwagę, że robimy auto w tym stylu, troszkę bardziej jednak zahaczając o te nowocześnie panujące standardy, więc musimy gdzieś tam sobie to wszystko zrównoważyć. Ten mi się bardzo podoba spoiler i pasuje do tego wystroju, plus nieco nawiązuje do tej oryginalnej stylistyki samochodu. Te już są trochę takie bardzo odklejone, ale też nie powiedziałbym, że są takie najgorsze, nie? Wcześniej było tak, że im dalej, tym, um, tym gorzej, a teraz jakby widzę w niektórych potencjał, więc e, czas wziąć ten spoiler. Zobaczmy sobie maski. No i właśnie maski bym chyba nie zmieniał przez to, że właśnie mamy tego garba, um, bodajże na dolot to było, tak? Coś takiego, że chyba dolot się nie mieścił, więc, e, więc musieli tak zrobić w Eclipsiaru, w Eclipsiorze. No nie wiem, czy jest sens coś tutaj zmieniać. Chyba na razie zostawię w ten sposób tą oryginalną machę. Wlot powietrza na dach na razie nie. Reflektory jakie mamy tu dostępne? Jakiś karbon, karbon. Swoją drogą, że w tamtych czasach już były dostępne teoretycznie karbonowe. Te są bardzo podobne do oryginalnych chyba, nie? To są oryginalne, a tu są takie, widzę, oryginalne z soczewą. To mi się podoba, ja sobie często lubię takie O M plusy wziąć, czy retrofity i myślę, że tutaj retrofit nam też siądzie. Z tyłu. Z tyłu tutaj, o, ej, te nie są wcale takie złe. Jakby wziąć pod uwagę jakiś taki tuning Lexus Lux tamtych lat, to nie ma tragedii. Te też, wcale one nie są takie złe, tu wszystkie bazują na podobnym patternie oczywiście, ale no na przykład te niewiele się różnią od tych, właściwie to nie wiem, czy, no pewnie tam jakoś jest różnica w świeceniu tych lamp. I poza tym to mamy L E D-a, ale L E D i tak nie świeci jak L E D, może będzie w finalnej wersji gry dopiero świecił. I te czarne też nie najgorsze w sumie. Więc może taką czarną, a potem sobie najwyżej zmienimy do malowania.
Co do lusterek, to ten samochód oryginalnie ma dość ciekawe lusterka, więc zostawimy. Idziemy do wydechu i tutaj wielka ruła musi być z tyłu, ale nie ta największa, tylko weźmiemy sobie tą taką Thunderbolt, co do tych pojedynczych to drugą największą w kolejności. Teraz najcięższa rzecz, czyli felga i myślę, że felgę dobiorę sobie już do malowania, które użyję w tym samochodzie, więc na razie zostanie seryjna. Co do karbonu, czy mogę mieć oryginalną maskę z włókna węglowego? Nie mogę. No to, to się tak nie bawię na razie. Bagażniki karbonowe wyglądają fajnie, czy w ogóle tu zderzaki wyglądałyby ciekawie. W dziełach sztuki mamy coś takiego. I po prostu bym to wziął tak dla nawiązania, ale niekoniecznie by to musiało wcale, e, że tak powiem, zadziałać. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda z kolorem. No, chyba raczej już się każdy domyśla, czego chce. O, tu będzie ten kolorek raczej. No właśnie, no nie, nie akrylowy. Weźmiemy sobie chyba, chociaż metalik znowu, o, perła to w ogóle fajnie, bo nam też zmienia malowanie tutaj, jak się błyszczy, ale... Ale to się chyba nie uda tak, jakbym chciał. Zaraz musimy tutaj ten kolor dobrze dobrać, bo jak źle sobie wybierzemy, to będzie li... Nie, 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 to będzie lipa. Ciekawe też, że się zmienia jakby barwa właśnie... Uuu, ale ładny kolor, co? Jak że się zmienia barwa właśnie... O! Samochodu. Tylko właśnie to jest... Te metaliczne kolory mają taki ten pobłysk. Jak sobie weźmiemy ten akryl, no to tutaj tego nie będzie, natomiast będzie taki bardzo płaski. Żeby był taki płaski, to przydałby się trochę mocniejszy ten kolor, no i w sumie chyba musiałbym wziąć ten. No może sobie wezmę, a może mi się podoba, no chyba tak, chyba tak zrobię właśnie. Ogólnie to i tak ma na celu pokazanie wam tylko, że wszystkie tutaj możliwości są dostępne, a nawet więcej, bo mamy tutaj marki samochodów, takie jak na przykład Acura, nie? I wszystkie tu są dostępne, czyli jakbym chciał Mitsubishi, to bym pewnie znalazł, a teraz wydaje mi się, że sobie go dokończę po swojemu po prostu, używając wszystkich tych funkcji. No i jak będzie coś nowego, to oczywiście będę wam pokazywał. Myślę, że co do felg, no to też mamy taką opcję tutaj, że one są troszeczkę inaczej wyglądają niż w tej finalnej wersji gry, ponieważ są troszkę bardziej, jak to powiedzieć, metaliczne i czasami ciemniejsze się wydają niż faktycznie są. Natomiast ogólnie, no to wybór jest większy, nieco większy niż w tej podstawowej wersji gry. No dobra, Koenig, Hury czy Harry, siedemnastki mi tu pasują, bo osiemnaście, no też by była ok nawet. Chociaż dobra, jak robię takie wielkie body, to i może być osiemnastka, no. Myślę, że jako tako to zadziała. Robimy sobie taki trochę odklejony samochód od rzeczywistości mimo wszystko. Myszko, chowaj się. E, dobra, jakieś naklejeczki, tutaj kolory. Co do kolorów felg, no to jak wezmę sobie białe, to one też nie będą jakieś mega białe. Nawet widzicie, że jaśniejsze są te pierwotne, więc chyba nie będę się tak bawił. Mógłbym wziąć niebieskie. Te niebieskie wcale złe nie są, ale jednak zostanę przy klasyce, natomiast no niebieskie weźmiemy sobie zaciski i tu mamy różne niebieskie, bo to widzicie, ten się ten jest opalizujący, ten jest klasyczny. Dobra, musimy postawić na klasykę, bo te są fajne w sumie, że niby mamy czerwone, jednak mamy niebieskie, ale stawiamy sobie na klasykę w tym miejscu. No i właśnie, mamy do modyfikacji części silnika, a właściwie to tylko ich kolor i ich kolor wziąłbym również niebieski, tylko właśnie, czy taki klasyczny? Nie, no chyba weźmiemy sobie coś bardziej właśnie opalizującego. No, podoba mi się to, fajnie to wygląda, dosyć spoko to wygląda. Wydechu nie malujemy. No i przechodzimy sobie oczywiście do dodatków. Dobra, czarnej maski zrobić niestety się nie da. W niektórych momentach też, jak widzicie, zaciski są w złych miejscach, w sensie są wysoko, albo nisko, albo pod spodem. To też jest do naprawy. Natomiast ja bym sobie oczywiście wziął neon pod autkiem blue, bo nam będzie tu pasował. Neon w środku również możemy, ale tu nie będzie go widać. Możemy sobie wziąć też neon silnika, co jest w ogóle dla mnie mega i chyba niebieski nam będzie najbardziej pasował. Jeśli ktokolwiek kiedykolwiek zajrzy pod tę maskę w ogóle. I neon bagażnika również, ale najpierw musimy ten bagażnik zmodyfikować swoją drogą. Dekoracje nitro również wszystkie są dostępne, zobaczcie. Wszystkie opcje z oryginalnej wersji gry również są, także ja bym tutaj wziął... Weźmiemy sobie tryb dwa niebieski, proszę bardzo, typ dwa, nie tryb dwa. Zestaw car audio również jest możliwy, także nawet nie będę tutaj się zastanawiał, tylko już tworzę sobie tutaj w środeczku wszystko, co się da. Aha, czemu? No nie da się zobaczyć na dół. No to na dole sobie weźmiemy chyba po prostu wzmaka, albo o, wiem co. Dwa suby sobie weźmiemy na dół. A na czwarte miejsce wleci wzmacniacz po prostu. I przez to możemy dzięki temu również dać sobie neon do bagażnika. A, jednak nie możemy, okej, no nie zawsze się da. Co do szyb, chyba raczej przyciemnimy po prostu, nie będziemy brać niebieskich, choć oczywiście by tu pasowały. Zaraz zobaczymy, niebieskie, średnie niebieskie. No wcale złe nie są, ale chyba jednak e, ciemne niebieskie. Chyba jednak zostaniemy przy takim jakby... O, tu mamy jakąś opalizującą taką wersję. Zostaniemy przy klasyce i weźmiemy sobie po prostu ciemne, czarne. O! Niech będzie. Możemy sobie również zmienić reflektory, to w jaki sposób świecą i jaką barwą. Niebieskie, oczywiście, że niebieskie. No i co? W takim razie myślę, że jeszcze obowiązek, obowiązek każdego tunera z tamtych lat, czyli światła chciałem powiedzieć, otwierałem do góry, czyli drzwi otwierałem do góry, no i nie możemy na razie niestety zrobić tego dyno tuningu, więc chyba, tak mi się wydaje, to jest dokończony przez nas już tuning właśnie w tej wersji. Może jeszcze zmienię sobie te lampy z tyłu, chociaż w sumie do przednich całkiem pasują, ale myślę, że wcale źle nie wyszło, no i też pewne nawiązanie tutaj myślę, że każdy z fanów gdzieś Need for Speedów i Szybcy i Wściekli sobie zauważy. Zobaczmy, jak nasz Eclipse brzmi.
No cztery G sześć trzy. Uturbione, więc w sumie mamy tutaj prawie Evo, ale brzmi zupełnie inaczej. Damy sobie wyższy bieg. I myślę, że wielu z was będą się teraz przypominać dobre czasy, stare dobre czasy, no i kiedy w tę grę się grało, kiedy robiło się tutaj naprawdę zwariowane rzeczy. No i niech ona powróci, nie? Niech powróci w jeszcze lepszym wydaniu. Zobaczcie sobie, jak na tym silniku będzie mnóstwo, mnóstwo możliwości. A, w sumie tu możemy sobie jechać do ko- na kopalnię. Um, więc tak naprawdę zobaczcie sobie, ile tu będzie możliwości jakichś modyfikacji, zmian graficznych, robienia nowych tekstur, modów. Jeśli to rzeczywiście wyjdzie, to no, będzie przed nami nieskończona tak naprawdę ilość możliwości odnośnie też tego, ile będzie, prawda, o, ile będzie naszej wyobraźni, która na to pozwoli. Moi drodzy, w opisie macie link do Discorda, na którym można to sobie wszystko pobrać. Dałbym po prostu link do pobrania, ale Discord wam się przyda, żebyście mieli jakieś update'y i tak dalej, choć ode mnie pewnie też byście mogli je dostać. Proszę bardzo, gdzie my jesteśmy? Trochę by się tu węgla przydało powydobywać, e, także co? No to nie jest raczej kopalnia, to... Oh. To się nie nazywa kopalnia, ale no niech będzie już zatoka ogólnie, nie? I tutaj się, nie wiem, przetwarza ten węgiel. W każdym razie to nie jest zbyt istotne w serii Need for Speed, ale istotne jest to, że jesteśmy teraz w takim, w takim, że tak powiem, yy, tworze, który pozwoli nam naprawdę powrócić sobie do fajnych czasów i zrobić o wiele, o wiele więcej niż było to możliwe te dwadzieścia czy dwadzieścia jeden lat temu. No, dziękuję za łapki w górę, komentarze oczywiście. Odbij, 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 wariacie. To jest G S X, więc ma napęd na cztery koła. Co zresztą tutaj bardzo dobrze widać. No i co? I widzimy się, myślę, w następnym filmie, którego się na pewno nie spodziewacie, ale następny film to będzie coś naprawdę grubego i to jeszcze nie do końca będzie coś z Most Wanted, chociaż zresztą zobaczycie. E, także co? Widzimy się w następnym. Dzięki za łapę w górę, komentarze, dziękuję również wspierającym kanału. No i na razie, trzymajcie się.